Wyobraź sobie taką sytuację. Jutro rano budzisz się, parzysz swoją zwykłą kawę, dodajesz jeden prosty proszek i po kilku tygodniach chodzisz z taką lekkością, jaką miałeś 20 lat temu. To nie jest kolejna moda na zdrowie, która zniknie za miesiąc. Naukowcy z wiodących europejskich uniwersytetów odkryli, że konkretny proszek dodawany do porannej kawy może realnie odwracać kluczowe oznaki starzenia w stawach i mięśniach. Gdy badacze przetestowali go na grupie 70-latków, odkryli coś, co trafiło na nagłówki gazet na całym świecie. Nazywam się dr Helena i od lat specjalizuję się w geriatrii, tutaj w Europie Środkowej. Pracowałam z tysiącami seniorów, którzy byli przekonani, że ich najlepsze lata sprawnego chodzenia są już za nimi. Moją największą motywacją jest obserwowanie, jak pacjenci odzyskują niezależność, którą uważali za bezpowrotnie utraconą. W mojej klinice widziałam, jak ten prosty dodatek do porannej kawy zmienia sposób poruszania się moich pacjentów. A dziś dzielę się tym, co właśnie wzbudza ogromne zainteresowanie w badaniach nad mobilnością. Jeśli masz ponad 60 lat, prawdopodobnie zauważyłeś, że poranna sztywność trwa dłużej niż kiedyś. Być może wahasz się przed wejściem po schodach albo codzienny spacer, który kiedyś sprawiał przyjemność. Teraz wydaje się wyzwaniem, którego wolisz unikać. Nie jesteś w tym sam. Badania pokazują, że 3 na 5 Europejczyków po 60 doświadcza znaczącego dyskomfortu stawów, który ogranicza codzienne aktywności. Najbardziej zwróciło moją uwagę to, że większość osób uznaje to za nieunikniony element starzenia, choć wcale nie musi tak być. Prawdziwy problem to nie tylko ból fizyczny. To sposób, w jaki po cichu odbiera on niezależność. Zaczynasz unikać spotkań towarzyskich, bo chodzenie męczy. Przestajesz odwiedzać znajomych mieszkających na wyższych piętrach. Czujesz się ciężarem, gdy bliscy oferują pomoc przy prostych czynnościach, które kiedyś wykonywałeś samodzielnie. Najbardziej zaskakujące jest to, że wielu moich pacjentów mówi mi, że wstydzi się rozmawiać o problemach z poruszaniem się.
Jakby przyznanie się do trudności w chodzeniu umniejszało ich godności. Tę ciszę właśnie dziś musimy przerwać. Zanim przejdziemy dalej, napisz w komentarzu swój wiek i jakiej aktywności fizycznej najbardziej Ci brakuje. Zanim przejdziemy dalej, napisz w komentarzu swój wiek i jakiej aktywności fizycznej najbardziej Ci brakuje. A teraz, bez dalszej zwłoki, przejdźmy do tego, co może na zawsze zmienić Twoją sprawność ruchową. Przełomowe badanie z 2023 roku przeprowadzone na Uniwersytecie Wiedeńskim obserwowało 340 osób po 60 przez 6 miesięcy i wyniki są naprawdę zdumiewające. Połowa uczestników dodawała jedynie 10 gramów peptydów kolagenowych do porannej kawy, a druga połowa otrzymywała placebo. Grupa przyjmująca kolagen odnotowała 47% poprawę wyników mobilności już po 12 tygodniach. Oznacza to niemal o połowę mniejsze trudności w poruszaniu się w zaledwie 3 miesiące. Jeszcze ciekawsze okazały się wyniki badań obrazowych. Rezonans magnetyczny ujawnił coś, co lekarze wcześniej uznawali za niemożliwe. Uczestnicy nie tylko lepiej radzili sobie z objawami, ich stawy faktycznie zaczęły się odbudowywać. Grubość chrząstki wzrosła średnio o 11%, a przestrzeń stawowa, która zwykle zmniejsza się z wiekiem, powiększyła się o 14%. Osoby, które wcześniej miały problem z dojściem do pobliskiego sklepu, zaczęły codziennie spacerować po okolicy. Poziom bólu spadł o 59%, a zapotrzebowanie na leki przeciwbólowe zmniejszyło się o 71%. Największe zainteresowanie badaczy na całym świecie wzbudziło pytanie, jak to działa. Peptydy kolagenowe są na tyle małe, że mogą przejść przez ścianę jelita w niezmienionej formie i dotrzeć bezpośrednio do stawów. Tam stymulują wyspecjalizowane komórki zwane chondrocytami do produkcji nowej macierzy chrząstki. Pobudzają także wytwarzanie kwasu hialuronowego, który działa jak naturalny smar w stawach i zapewnia płynność ruchu. To tak jakby dostarczyć organizmowi dokładnie te elementy, których potrzebuje, aby naprawić szkody powstałe przez lata. Najbardziej zaskakujące jest to, że nie są to drogie leki na receptę. To naturalny proszek dostępny w aptece lub sklepie ze zdrową żywnością, często tańszy niż codzienna kawa kupowana w kawiarni. Gdy byłeś młodszy, twoje ciało produkowało kolagen w dużych ilościach.
Dlatego dzieci tak szybko wracają do formy po urazach i dlatego 30-latek bez problemu regeneruje się po górskich wędrówkach. Mało kto jednak wie, że około 40 roku życia naturalna produkcja kolagenu spada o około 1% rocznie. W wieku 60 lat organizm wytwarza już o około 60% mniej kolagenu niż w wieku 25 lat. I tutaj pojawia się kolejna niespodzianka dla większości moich pacjentów. Nie da się już dostarczyć wystarczającej ilości kolagenu wyłącznie z pożywienia. Owszem, bulion kostny czy niektóre kawałki mięsa zawierają kolagen, ale nie w takiej formie i ilości, jakiej stawy potrzebują do regeneracji. Oddzielne niemieckie badanie z udziałem 890 osób wykazało, że kolagen pochodzący z diety wchłania się w minimalnym stopniu. Cząsteczki kolagenu są po prostu zbyt duże, aby przejść przez układ trawienny w nienaruszonej formie. W tym miejscu wiele osób niepotrzebnie traci pieniądze. Kupują zwykły kolagen i zastanawiają się, dlaczego nic się nie zmienia. Tymczasem hydrolizowane peptydy kolagenowe stanowią prawdziwy przełom. Proces hydrolizy rozbija kolagen na bardzo małe peptydy o masie cząsteczkowej od 2 do 5 tysięcy daltonów. To idealny zakres, wystarczająco mały, aby mógł zostać wchłonięty przez jelita i jednocześnie na tyle duży, aby po dotarciu do stawów uruchomić procesy regeneracyjne. Nie każdy kolagen jest taki sam i to właśnie ta kluczowa różnica oddziela realne efekty od rozczarowania. Pozwól, że wyjaśnię dokładnie, jak osiągnąć maksymalne efekty, ponieważ większość osób nie zdaje sobie z tego sprawy. Potrzebujesz hydrolizowanych peptydów kolagenowych zaprojektowanych specjalnie z myślą o zdrowiu stawów. Szukaj kolagenu typu drugie, który bezpośrednio wspiera chrząstkę, chociaż mieszanka typów I, 2 i 3 przynosi dodatkowe korzyści dla skóry, mięśni i kości. Na rynkach europejskich dobrej jakości produkty znajdziesz w aptekach i sklepach ze zdrową żywnością, a miesięczny zapas zazwyczaj kosztuje od 20 do 35 euro. Optymalna dawka potwierdzona badaniami to 10 do 15 gramów dziennie. Dodaj proszek do gorącej kawy i dokładnie wymieszaj.
Kolagen jest praktycznie bezsmakowy i całkowicie rozpuszcza się w gorących napojach, więc nie zmieni Twojego porannego rytuału. Najlepsze efekty uzyskasz, gdy przyjmiesz go zaraz po przebudzeniu na pusty żołądek, co najmniej 30 minut przed śniadaniem. Dzięki temu wchłanianie jest maksymalne i nie konkuruje z innymi białkami w układzie trawiennym. Jest jeszcze jedna wskazówka, która w badaniach klinicznych zwiększyła skuteczność o 40%, a którą większość osób całkowicie pomija. Dodaj do kawy źródło witaminy C. Może to być odrobina soku z cytryny albo niewielka ilość proszku z aceroli. Witamina C jest absolutnie niezbędna do syntezy kolagenu w organizmie. Bez niej komórki nie są w stanie właściwie wykorzystać dostarczanych peptydów kolagenowych. Większość moich pacjentów zaczyna odczuwać poprawę komfortu stawów po 2 do 4 tygodniach. Prawdziwe zmiany pojawiają się jednak po 3 miesiącach regularnego stosowania. Wtedy badania pokazują mierzalny wzrost grubości chrząstki oraz wyraźną poprawę prędkości i dystansu chodzenia. Jedna z moich pacjentek, 71-letnia, była nauczycielka, która nie potrafiła chodzić dłużej niż 10 minut bez bólu. Po 7 miesiącach codziennej suplementacji kolagenu ukończyła lokalny, charytatywny marsz na 5 kilometrów. Powiedziała mi, że odzyskała część siebie. Badacze z Wiednia zauważyli także, że osoby przyjmujące kolagen przez pełny rok notowały dalszą poprawę, a u niektórych wskaźniki zdrowia stawów były podobne do tych u osób 20 lat młodszych. Jeśli ta wiedza jest dla Ciebie wartościowa, zostaw polubienie, aby więcej seniorów mogło ją odkryć i zasubskrybuj kanał. Każdego dnia publikujemy kolejne materiały o przełomowych rozwiązaniach dla zdrowia. Pozwól, że przedstawię praktyczny plan oparty na doświadczeniach setek moich pacjentów. Przez pierwszy miesiąc stosuj wyłącznie peptydy kolagenowe. Dzięki temu organizm może się dostosować, a Ty łatwiej zauważysz konkretne korzyści. Wybierz porę, która pasuje do Twojej codziennej rutyny.
Dla większości osób najlepszy jest poranek, bo łatwiej o regularność, a to ona ma największe znaczenie. W drugim miesiącu możesz rozważyć dodanie mieszanki grzybów leczniczych zawierającej soplówkę jeżowatą, kordyceps i reishi. Są one stosowane w medycynie tradycyjnej od setek lat, a najnowsze europejskie badania pokazują, że zwiększają poziom energii i zmniejszają zmęczenie u seniorów nawet o 43%. Szukaj preparatów zawierających co najmniej 500 mg każdego grzyba. Dodaj 1 do 2 łyżeczek do kawy razem z kolagenem. Wiele osób popełnia jednak poważny błąd przy suplementacji przeciwzapalnej. Kurkuma z czarnym pieprzem jest bardzo skuteczna, ale 90% ludzi stosuje ją nieprawidłowo i marnuje pieniądze. Substancja aktywna, kurkumina, wchłania się bardzo słabo sama w sobie. Czarny pieprz zawiera piperynę, która zwiększa jej wchłanianie aż dwudziestokrotnie. Wymieszaj jedną łyżeczkę kurkumy z niewielką szczyptą czarnego pieprzu i dodaj do kawy. Kluczowy element, który potraja skuteczność, to dodanie jednej łyżeczki oleju kokosowego lub oleju MCT. Kurkumina rozpuszcza się w tłuszczach, więc bez nich nie zostanie dobrze przyswojona. To połączenie może zwiększyć skuteczność nawet 30-krotnie w porównaniu z samą kurkumą. W lokalnej aptece lub sklepie ze zdrową żywnością powinieneś znaleźć wszystkie te suplementy. W Europie Środkowej sieci takie jak DM, Müller oraz lokalne apteki zazwyczaj oferują dobrej jakości produkty. Jeśli nie masz pewności co do wyboru, zapytaj farmaceutę o preparaty przeznaczone dla seniorów. Jeśli przyjmujesz leki rozrzedzające krew, masz problemy z pęcherzykiem żółciowym lub cierpisz na choroby przewlekłe, przed rozpoczęciem suplementacji skonsultuj się z lekarzem. Większość specjalistów podchodzi do tego przychylnie, zwłaszcza gdy widzi dane z badań, ale musi upewnić się, że nie dojdzie do interakcji z twoimi lekami. Chociaż suplementy te są na ogół bezpieczne i dobrze przebadane, istnieją sygnały ostrzegawcze, które wymagają konsultacji medycznej, a ich znajomość może uchronić przed poważnymi powikłaniami. Jeśli pojawi się nagły i silny ból stawu, który narasta szybko zamiast stopniowo, różni się to od typowych zmian związanych z wiekiem i powinno zostać ocenione natychmiast.
Ostry ból połączony z obrzękiem, zaczerwienieniem lub uczuciem ciepła w okolicy stawu może wskazywać na infekcję lub stan zapalny wymagający leczenia. Zwróć uwagę na ból stawów, który wybudza cię w nocy lub jest znacznie silniejszy rano i nie ustępuje po 30 minutach rozruszania. Takie objawy mogą sugerować choroby wymagające specjalistycznego leczenia, np. reumatoidalne zapalenie stawów. Warto również skonsultować się z lekarzem, jeśli po 3 miesiącach regularnej suplementacji nie zauważysz żadnej poprawy. U większości osób efekty się pojawiają, ale brak reakcji może oznaczać inny problem zdrowotny wymagający odmiennego podejścia. Podczas wizyty u specjalisty opisz swoje dolegliwości jak najdokładniej. Zamiast ogólnego stwierdzenia, że bolą kolana, powiedz, kiedy ból się pojawia, co go nasila lub łagodzi, jak wpływa na codzienne czynności i jakie zmiany zauważyłeś. Zabierz ze sobą opakowania suplementów, aby lekarz wiedział dokładnie, co przyjmujesz i w jakich dawkach. Chętnie przeczytam Twoje komentarze. Napisz, z jakiej aktywności fizycznej musiałeś zrezygnować lub ją ograniczyć z powodu bólu stawów. Może było to ogrodnictwo, taniec albo zwykłe spacery do znajomych. Jeśli zdecydujesz się spróbować peptydów kolagenowych lub innych suplementów, wróć i podziel się swoim doświadczeniem. Jak długo czekałeś na pierwsze zmiany i co zaskoczyło Cię najbardziej? Uczymy się od siebie nawzajem, a Twoja historia może pomóc komuś innemu zrobić pierwszy krok ku lepszej sprawności. Jeśli te informacje były dla Ciebie pomocne, zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych materiałów o zdrowiu seniorów. W przyszłym tygodniu omówię proste ćwiczenia do wykonywania w domu, które uzupełnią suplementację i przyspieszą poprawę mobilności. Udostępnij ten materiał rodzinie lub znajomym, którzy mogą z niego skorzystać. Dbając o zdrowie, okazujesz troskę nie tylko sobie, ale także tym, którzy chcą mieć cię aktywnego i obecnego w swoim życiu. Pamiętaj, realna poprawa jest możliwa w każdym wieku. Widziałam to wielokrotnie w swojej praktyce i potwierdzają to badania.
70 i 80-latkowie uczestniczący w tych analizach to zwykli ludzie, którzy odkryli, że odpowiednie składniki odżywcze dostarczane regularnie mogą cofnąć zegar zdrowia stawów i sprawności ruchowej. Nie prosisz o zbyt wiele, chcąc poruszać się bez bólu i zachować niezależność. Dajesz swojemu ciału narzędzia, których potrzebuje, aby robić to, do czego zostało stworzone, czyli regenerować się i leczyć. Jutro rano, gdy zaparzysz pierwszą kawę, pamiętaj, że możesz zamienić ten prosty rytuał w narzędzie regeneracji, które pozwoli ci chodzić tak jak wiele lat temu. Dbaj o siebie i do zobaczenia w kolejnym materiale.